Idę ulicami, gabiąc się na panny chorze, czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze, rozbity iPhone 6, choć zarabia marne grosze, nie pytam skąd ma hajsy, jeśli chce tańczyć to bardzo proszę, widzę jednak, że niechętna, dobry panie Boże, może tamta będzie chciała, jeśli ta nie może? Plącze mi się język, same dziwne zdania tworzę Będzie dwuja z plusem, może truja minus, panie psorze Białe gówno ptaka ozdobiło czarne porsze, Wewnętrzna kieszeń płaszcza, zawsze w niej browary noszę Jak początek miesiąca to grosze, koniec miesiąca to łomże Mama pyta, czy chce jakiś przelew? Mówię, bardzo proszę 6 -0. chciałbym kiedyś zrobić 6-0 Barman pyta mnie, czy polać jeszcze? Bardzo proszę Ktoś mnie pyta, z kim tu jestem Ktoś inny mnie pyta, czy chce wpysk? Mówię, bardzo proszę Wyrastają guzy niby karkonosze, jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chcę jeszcze, bardzo proszę. O, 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 bardzo proszę. Wyrastają guzy, niby karkonosze, jestem ateistą, ale niech mi dobry Pan pomoże. Bardzo proszę, w tym pokoleniu na umowie zleceniu. Gada się o przyszłości i ZUSie, ubezpieczeniu ci ludzie Nie chcą gadać o wpłatach na lokatach, premium i polityce Tych pozycji raczej nie mamy w menu, ale, ale Idę na balet i żyję wspaniale, sobie zapalę i wypiję, żeby zalać te żale Rano zamówię do minus choć miałem dietę mieć inną niż dietę piwną Od lutego zacznę ćwiczyć na stałe W Facebooku same sześciopaki, koledzy przechwalają się jak jakieś przedszkolaki Same zdjęcia z siłki, jak pulsują typom wszelkie żyłki Jutro da zdjęcie z teatu, tak dla niepoznaki Ludzie raczej słabi są, ja to słabo znoszę Czarne dziury się podają za polarne zorze. Sześć zer, chciałbym kiedyś zrobić sześć Barman pyta mnie, czy polać jeszcze, bardzo proszę. Ktoś mnie pyta z kim tu jestem, ktoś innym mnie pyta, czy chce w pysk. Mówię bardzo proszę. Wyraz guzy buzy niby karkonosze Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. mam pytać czy chcę jeszcze, bardzo proszę. Bardzo proszę. Wiosenny piątek, jadę nocu na tym Beturilo. Nie powinienem, bo wypiłem to czerwone wino Chciałbym powiedzieć teraz, że uciekam przed policją Ale zapamiętaj, życie to nie ale kino Smak naszego życia to wygazowane piwo Nasze romanse ustępują wszystkim kinom. Zamiast czarnej limuzyny wbity pysk, duży czarne limo Nie szukaj skarlet jak nie jesteś w Valentino To jest Polska, tutaj stale zimno Ty w kabriolet chowaj ziomki momentalnie gwizdną Każdy tutaj gwizdze do Remifa sido. To melodyjny kraj, muzykantów takich tutaj milion Mam dwadzieścia parę lat, moje plany giną Chcę się po mieście z wieśni miną Mózg jak karabin, mógłbym zabić kogoś, składzić myślą Ciągle w pogoni za tą straszną liczbą Czyli 6-0, chciałbym kiedyś zrobić 6-0 6-0, chciałbym kiedyś zrobić 6-0 6 -0. chciałbym kiedyś zrobić 6 Barman pyta mnie czy polać jeszcze, bardzo proszę Ktoś mnie pyta z kim tu jestem Ktoś inny mnie pyta czy chcę wpysk. Mówię bardzo proszę Wyrastają guzy niby karkonosze Jestem ateistą ale niech mi dobry pan pomoże Zobaczyłem wszystko chyba wrócę i się spać położę mam pytać, czy chcę jeszcze Bardzo proszę a, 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 bardzo proszę Wyrastają guzy niby karkonosze Jestem ateistą ale niech mi dobry pan pomoże Bardzo proszę